Choć wydaje nam się, że dobrze znamy pszczoły, to tak naprawdę jest wiele rzeczy, które w ich życiu i zachowaniach nas zaskakuje. Na przykład pewnie zdziwi cię to, że pszczoły są doskonałymi tancerzami. Warto sprawdzić też, czy rzeczywiście są takie pracowite oraz czy znają się na kalendarzu. To wszystko w tym odcinku. Tymczasem kliknij łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał i lecimy! Bzz, bzz. Owady w minutę. Tajemnice pszczół, część pierwsza. Pszczoły, by wytworzyć miód, pobierają nektar z kwiatów wybranych roślin. Takie rośliny nazywamy miododajnymi. Jest ich bardzo dużo. Do popularnych należą lipa, rzepak, jarzębina czy wrzos. Choć kwitną o różnym czasie, to pszczoły mają wewnętrzny kalendarz i doskonale wiedzą, kiedy na przykład odwiedzić drzewo lipy, by uzyskać pyszny nektar, a kiedy pole wrzosów. A czy ty wiesz, kiedy kwitną te rośliny? Aby powstał litr miodu, czyli taki średni słoik, pszczoły muszą odwiedzić nawet osiem milionów kwiatów i wykonać aż dwadzieścia tysięcy lotów. Już wiadomo, skąd wzięło się powiedzenie pracowity jak pszczoła. Powracająca do ula pszczoła przekazuje informacje, gdzie znajdują się najwspanialsze kwiaty innym robotnicom. Nie mówi im jednak tego, bo nie umie mówić, ani nie rysuje mapy, ale tańczy! Tak! Pszczoły znają dwa rodzaje tańca. Jeden informujący o kwiatach blisko ula, a drugi taki, który opowiada o wspaniałych roślinach znajdujących się ponad sto metrów dalej. Ciekawe, czy gdyby ktoś cię spytał, gdzie najbliżej znajduje się przystanek autobusowy, potrafiłbyś wytańczyć mapę do niego? Może spróbujesz? Owady to fascynujące zwierzęta. Dlatego warto dowiadywać się o nich jak najwięcej, na przykład odwiedzając nasz park owadów w Zatorlandzie. Tu znajdziesz wiele modeli różnych owadów powiększonych do ludzkich rozmiarów. Dowiesz się mnóstwa ciekawostek na ich temat, a także poszalejesz w owadzich placach zabaw. Zapraszamy do Zatorlandu.